Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Drodzy uczniowie i nauczyciele, dziś wspominamy wydarzenia sprzed 86 lat, wybuch II wojny światowej i dramat września 1939 roku, kiedy Polska została zaatakowana przez Niemcy, a 17 dni później przez Związek Radziecki. Bohaterem, którego pamięć szczególnie czcimy w naszej szkole, jest Bogdan Arct, pilot, uczestnik kampanii wrześniowej, a po wojnie także pisarz, autor książki Pamiętnik pilota. Dziś wysłuchamy fragmentów jego wspomnień z pierwszych dni wojny, od 1 do 18 września 1939 roku.
Niech głos naszego patrona prowadzi nas przez tamte dramatyczne dni. Posłuchajmy, jak opisywał je w swoim pamiętniku pilota.
1 września 1939. Rano usłyszeliśmy nadawany przez radio komunikat o odrzuceniu żądań Hitlera. W parę chwil później przyleciało rozpoznanie niemieckie, do którego artyleria otworzyła ogień. Oczywiście bezskutecznie. Zresztą na całą linię było zaledwie dwa działa i para karabinów przeciwlotniczych. W południe mój pluton był wreszcie gotowy. Dostałem 3 RWD-8, ciężarówkę i osobowe auto. Kapitan Wilkoń zarządził odprawę na godzinę 14:00, lecz gdy maszyny były już niemal gotowe do startu, rozpoczął się pierwszy nalot. Przyleciało 36 Donnerów 17 i rozpoczęło rabację.
Szkody.
Były znaczne, między innymi spaliły się moje RWD. Siedziałem z ludźmi w niewykończonym rowie przeciwlotniczym. Odłamki się sypały, bo bomby padały kilkanaście metrów od nas. Mieliśmy rannych, panika, dezorganizacja wielka. Przyznam, że sam uporałem się z wielkim trudem. Cóż, to był to pierwszy nalot. O godzinie 15:30 miałem pluton zebrany z powrotem, za wyjątkiem paru rannych i odjechaliśmy na lotnisko pomocnicze Czechowicze, mieszczące się kilka kilometrów od Lidy, gdzie mieliśmy dostać nowe maszyny. Po południu odbył się drugi nalot na Lidę.
2 września. Rano przybył goniec z rozkazem. Miałem wystartować do Lublinka pod Łodzią i zameldować się do dyspozycji sztabu Armii Łódź. 3 września. Wystartowaliśmy o godzinie 5 i lecąc nad samą ziemią, dobrnęliśmy do Warszawy na Okęcie. W Skierniewicach znów nas ostrzelono, tym razem my mniej szczęśliwie, bo zastrzelono kaprala Dugalskiego, a mechanika Ronio w nogę.
6 września. Zdecydowałem się na lot do Warszawy, by zameldować niemożność wykonania rozkazu. Wystartowaliśmy z Kanapikiem, którego już później nie spotkałem. Nauczony doświadczeniem omijałem osiedla i porty kolejowe, jednak mimo to nie unikłem zastrzelenia. Dostałem od naszych żołnierzy i to nieszczęśliwie, bo w przewody paliwa. Po chwili stanął silnik. Wylądowałem na polnej drodze, łamiąc skrzydło i ogon. Do Warszawy przyjechaliśmy wśród ciemności. Na drodze potrzaskane auta, trupy i tłumy uchodźców. Do Warszawy już zbliżały się kolumny pancerne i w nocy zaczęto barykadować wyloty ulic.
8 września. Lecąc z powrotem widzieliśmy płonące Siedlce, Kałuszyn, Mińsk i Pragę. Na Mokotowie wylądowaliśmy o zmierzchu. Na Okęciu byli już Niemcy. Słychać ciągły pojedynek artylerii. Pociski z obu stron przelatują akurat nad naszymi głowami. Rozkaz dla nas brzmiał: czekać do rana i startować do Brześcia nad Bugiem. Noc spędziliśmy bezsennie, przyglądając się pożarom i słuchając artylerii.
10 września. W pobliżu Brańska przelecieliśmy nad własnym transportem kolejowym, co oczywiście spowodowało ostrzelenie nas i uszkodzenie maszyny, tak, że przy lądowaniu w Bielsku rozłożyliśmy się w drobny mak. Nam jakoś nic poważnego się nie stało, gorzej, że w Bielsku żadnego dowództwa nie było. Powrotną drogę do Brześcia odbyliśmy koleją, cudem jakimś ładując się do właściwego pociągu, bo na stacji bałagan niesamowity.
11 września rozpoczyna się generalny odwrót naszych wojsk, które stawiają czoła przeważającym siłom doskonale uzbrojonych armii niemieckich. 13 września jedziemy dalej na Zaleszczyki, gdzie dostajemy kwatery w wojskowym szpitalu. Wiadomości z frontu nie ma. Podobno Warszawa jest oblegana.
18 września. W nocy przejeżdżamy przez Czerniewice i jedziemy dalej na południe. Obiecują nam, że za parę dni będziemy już w drodze do Francji, by kontynuować walkę. Łagodzi to trochę nastrój ogromnego przygnębienia. Rumuni zachowują się na ogół przychylnie i współczująco. Odżywiamy się winogronami i winem. Kolumna ciągle się zatrzymuje, tworzą się zatory. W ciężarówce jest nam ciasno i niewygodnie. Jesteśmy w drodze do Fokanii.
Tak kończy się wrześniowa droga Bogdana Arcta, pilota, który walczył, a potem zmuszony był opuścić ojczyznę, by kontynuować walkę o wolność Polski na obczyźnie. Jego słowa pozwalają nam poczuć grozę tamtych dni i zrozumieć, jak wielką cenę zapłaciło pokolenie, które broniło ojczyzny w 1939 roku. Dziś naszym obowiązkiem jest pamiętać o ich odwadze i poświęceniu. Cześć i chwała bohaterom września 1939 roku.
Prosimy wszystkich o powstanie. Uczcijmy bohaterów 15-sekundową chwilą ciszy.
Była to audycja upamiętniająca 86. rocznicę agresji Niemiec i Rosji Sowieckiej na Polskę.